ZOO dla dorosłych, część 5. Znajdź swoją połówkę. Życie nie znosi próżni i bez względu na jakąkolwiek pandemię i katastrofy, natura od wieków toczy się kołem, wypełniając zgodnie z planem wszystkie swoje rytuały. Nie inaczej jest i w tym roku. To nic, że my siedzimy w domu. Życie biegnie dalej i lepiej zrobić wszystko, by wziąć w nim udział, niż biernie się przyglądać. A zatem wiosna to czas zalotów, poszukiwań partnera i konsumowania nowych, a czasem starych znajomości. Czy naprawdę chcesz to przegapić? Może warto przynajmniej pooglądać i wyciągnąć wnioski na okres po pandemii. Podobnie jak większości z nas, zwierzętom też nie jest tak łatwo znaleźć drugą połówkę, choćby nawet nie musiała być dopasowana w 100% lub choćby miała być tylko ćwiartką lub 1/8. Znalezienie partnera w dzikim świecie to dopiero wyzwanie i aby mu sprostać, natura wymyśliła kilka sposobów, a finalnie sukces może okazać się połowiczny. Nie wszyscy mają tak lekko jak norniki preriowe, które biochemia związuje raz na zawsze, czyli na 2 lata, czyli na tyle, ile żyją norniki. Co więcej, jeśli jednego z kochasiów zje jastrząb albo wąż, drugi decyduje się na dozgonne wdowieństwo. Czasem natura nie ułatwia sprawy, zwiększa konkurencję, a do tego czyni wybrankę znacznie okazalszą od partnerów. Tak ciężki los ma wiele samców węży, żeby nie szukać daleko na przykład pytona królewskiego, anakondy lub bliższego nam zaskrońca. Aby sobie poradzić z niedostatkami natury, wężowe chłopaki mają po 2 hemipenisy, co w naturalny sposób zwiększa ich skuteczność. Oczywiście najpierw samce staczają ze sobą walki, ten silniejszy, który jest i tak słabszy niż jego wybranka, przystępuje do długich zalotów i znacznie od nich krótszego aktu konsumpcji związku. Jakby trudności było mało, wyobraźcie sobie, że odizolowane od samców samice potrafią rozmnażać się partenogenetycznie, czyli bez udziału płci brzydkiej. Ciężko jest być wężowym chłopakiem. Bywa i tak, że szanse są bardziej wyrównane. Na przykład nosorożce są na tyle zadeklarowanymi samotnikami, że hodując je w zoo musimy samca i samicę trzymać w separacji. W przeciwnym razie, w chwili, na której nam najbardziej zależy, partnerzy nie byliby sobą w ogóle zainteresowani. W sumie to nie aż takie dziwne i może tłumaczyć wiele sytuacji, z którymi zetknęliśmy się sami. Nosorożce pancerne z warszawskiego zoo łączymy tylko w okresie rui. Po niezwykle żywiołowych i czasem budzących zgrozę miłosnych harcach kilkutonowych kochanków dochodzi do skonsumowania związku. Sam akt może trwać nawet godzinę, aż ukochana ma rany na grzbiecie od dźwigania słodkiego ciężaru partnera.
Innym przykładem podejścia do seksu, z którego moglibyśmy czerpać inspirację, są szympansy bonobo. Dla nich seks jest sposobem na wszystko, a nie tylko początkiem procesu pozyskania potomstwa. Uważane są za najszczęśliwsze zwierzęta świata. Współżycie seksualne wykorzystują jako formę komunikacji, rozwiązywania konfliktów, zacieśniania więzi, a co więcej robią to na milion sposobów, w milionie interesujących kombinacji i z ogromną częstotliwością. Pora roku nie ma tu nic do rzeczy. Chyba nie muszę wyjaśniać, dlaczego bonobo tak rzadko można podziwiać w ogrodach zoologicznych. Czas na oczywistą oczywistość, czyli zaloty u ptaków. Dlaczego u ptaków, odwrotnie niż u ludzi, samce są zazwyczaj ładniejsze i atrakcyjniejsze od samic? Otóż to na nich spoczywa obowiązek zwrócenia na siebie uwagi wybranki, zaś ukochane zazwyczaj potem w pełni oddają się wysiadywaniu jajek i odchowywaniu piskląt. Gdyby zamiast w ukryciu poświęcać się swym macierzyńskim obowiązkom, zwracały na siebie uwagę strojnym upierzeniem, z miejsca wypatrzyłby je drapieżnik i zeżarł razem z potomstwem. Oczywiście chłopaki też nie mają lekko. Zanim osiągną cel, muszą się nieźle napracować, wykosić konkurencję, zatańczyć, zaśpiewać, zbudować domek, co i tak nie zawsze gwarantuje sukces, a już na pewno nie wierność partnerki. A teraz coś bardziej nieoczywistego. Żółw jaszczurowaty. Mieszkaniec Ameryki Północnej, który całkiem nieźle by się poczuł w Europie i dlatego uznano go za gatunek inwazyjny. Nie jest powolny, wręcz przeciwnie, potrafi błyskawicznie wyciągnąć szyję i ugryźć przeciwnika niezwykle silnymi, działającymi jak ogromny sekator szczękami. Ponoć bez trudu może odgryźć człowiekowi rękę w nadgarstku. A zatem wyobraźcie sobie, że samice tego niezbyt sympatycznego żółwika potrafią współżyć dość rzadko, ale za to przechowują spermę partnera i wykorzystują ją do zapłodnienia wtedy, kiedy im to akurat pasuje. Coś mi się wydaje, że samcom żółwi jaszczurowatych raczej trudno byłoby wygrać proces o unieważnienie ojcostwa. Nietaktem byłoby nie wspomnieć tu o pająkach, a ściślej rzecz mówiąc o czarnej wdowie. Tu także samce są znacznie mniejsze od samic i nęka je obawa, że jak uderzą w konkury i wejdą na sieć przyszłej wybranki, mogą stać się niedoszłymi wybrańcami i zostać potraktowane jak zdobycz. Co zatem robić? Ano cwane samce czarnej wdowy uderzają rytmicznie odwłokiem w sieć partnerki, tworząc charakterystyczne dla siebie i znacznie różne od tych wywołanych przez ofiary wibracje. Oczywiście na tym nie kończy się adrenalinka w związku pająków. Jeśli samiec zbytnio zapamięta się w amorach, może zostać najzwyczajniej w świecie skonsumowany przez partnerkę tuż po skonsumowaniu przez parę związku.
Czas na stare dobre ślimaki, które wbrew temu, co Wam się wydaje, wcale nie są nudne. Otóż ślimaki są hermafrodytami, czyli obojnakami, krótko mówiąc dwa w jednym. Zamiast tracić czas na kłótnie, kto będzie mężczyzną w związku, w akcie spełnienia oba osobniki zachodzą w ślimaczą ciążę. Sześciogodzinne zaloty polegają na krążeniu wokół siebie i dotykaniu się czułkami w okolice otworów gębowych, gdzie nieopodal, o zgrozo, znajdują się narządy płciowe. Zanim dojdzie do wymiany spermy, ślimaki strzelają do siebie tak zwanymi miłosnymi strzałkami, które mogą czasem przebić partnera na wylot. Czy pomyślelibyście, że nasze poczciwe winniczki są zdolne do takich perwersji? A teraz czas sprawdzić, co zapamiętaliście z naszej prezentacji i czy będziecie w stanie skorzystać z zawartych w niej informacji, które kto wie kiedy mogą okazać się bezcenne i uratować wasze życie erotyczne. Pytanie pierwsze. Co to znaczy kochać się na ślimaka? Pytanie drugie. Czego mężczyźni lub kobiety mogą pozazdrościć wężom? Pytanie trzecie. Które z wymienionych zwierząt tworzy najnudniejszy związek świata? Jeśli nie jesteście pewni odpowiedzi albo nie jesteście zdecydowani w 100%, pamiętajcie, zawsze możecie obejrzeć prezentację od początku. Do dzieła!